Witam. Dzisiaj omówimy obróbki dynamiczne. Do omówienia tych obróbek dynamicznych potrzebna nam jest płyta stolarska, jakiś element, którym będziemy te obróbki wykonywać. Niech to będzie prostopadłościan. I zrobimy go w rozmiarze 100 na 100 i na 100. Nazwijmy go obróbka numer 1. OK. Posadowimy go na naszej płycie stolarskiej i spróbujmy temu prostopadłościanowi nadać możliwość robienia obróbek. Wchodzimy w dane obiektu, w branżę i dokładamy formularz łącznik drewniany. I gdy to zrobimy, możemy teraz temu łącznikowi, czyli temu naszej obróbce numer 1, możemy przydzielić konkretną obróbkę. I będzie to wgłębienie, wycięcie prostokątne w kierunku Z. Kierunek dodatni. Tu wartości długości, szerokości, głębokości czy promienia nie wpisujemy. Gdy tego nie wpiszemy, ta obróbka przejmuje te dane, te wartości z naszego prostopadłościanu. I proszę zobaczyć, w tej chwili wchodzimy w płytę meblową i mamy wycięcie 100 na 100. I proszę zobaczyć, jeżeli wejdziemy teraz na nasz prostopadłościan, możemy zrobić tu rozmiar 200 na przykład. I tym sposobem wykonamy obróbkę 200 na 100. I to jest obróbka typowo dynamiczna, bo te wycięcie nam się tu pojawia. I wcale nie musimy adoptować tego prostopadłościanu, tak jak w przypadku łączników, które robią obróbki. My możemy tylko położyć. I to wystarczy, żeby taką obróbkę wykonać. Gdzie tego typu rzeczy możemy wykorzystać? Załóżmy, zabudowujemy przedpokój i w przedpokoju wisi szafka z zegarem, licznikiem prądu albo gazu, albo zegarem gazowym. W tym momencie w projekcie tworzymy prostopadłościan na ścianie, w tym miejscu, gdzie jest ta szafka. Tworzymy go trochę większy, żeby te wycięcie było prawidłowe, tak żeby można było zabudować jakiś tam element mebla. I wtedy, gdy przystawimy do ściany ten nasz mebel, to ten prostopadłościan, licznik, zrobi nam ten otwór taki, jak potrzebujemy, w odpowiedniej wysokości. Wystarczy dobrze odwzorować na ścianie tą szafkę, czy ten licznik, żeby później wykonać wycięcie w meblu w tym miejscu, gdzie potrzeba. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.